Witam kochani. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy dzień czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To jest Świętochłowice, odpust i Kościół rzymskokatolicki. tysiąc siedemset lat istnienia. No ale nie to mnie martwi, bo wolni chrześcijanie, gdzie tam jest Krzysiu Gołębiewski, były świadek Jehowy obwodowy, nie chce słuchać o królu Chrystusie Immanuelu. Tylko no po prostu nie chce słuchać, tak? Mnie wyrzuca jak faryzeusze. A wiara jest do słuchania. No to już bardziej księża, niektórzy potrafią chwilę stanąć, wysłuchać, wziąć kartkę, a tutaj gościu wyszedł i mi kartki pogo pozginął, tak, do ręki z, z tego ciu. I takie reakcje. No ale później chciał mi oddać, mówię, nie, rozprostuj to sobie postudiuj. To było w tym miejscu. I oni mówią, że czy jesteś wystarczająco dobry, by, aby pójść do nieba. Do nieba, Jana trzy trzynaście, no nikt nie pójdzie. Oni po katolicku mają Pana i do nieba chcą iść. Jak Chrystus. <laughs> Chrystus tylko poszedł do nieba, bo z nieba stąpił. A oni no nie pójdą do nieba, bo Chrystus przyszedł przez jego uczniów, Mateusz dwadzieścia trzy od ośmiu do jedenastu. A każdy uczeń jest aniołem, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden wybranym. A tu są uczniowie sekty Krzysia, Krzysiu Gołębiewski, no, wyszkolony, ma potężną wiedzę biblijną, ale Słowa Bożego jak faryzeusz nie może poznać Chrystusa przyjścia Jego. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem. Chrystus przychodzi przez swoich uczniów. Także tu nawet jeszcze jak on poszedł, to włożyłem anioła. Włożyłem anioła na rowerze. Jest rower, a nie mój, dobra. Gościu opisał mnie w gazecie, katolik Zbigniew Szulc, Urszulkę też, dwóch świadków, Zbyszek Poland jest trzecim świadkiem. Trzecim macie trzech uczniów Chrystusa Króla Immanuela. Także świadectwo dwóch albo trzech wiarygodnych, Hebrajczyków dziesiąty rozdział. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Chrystus jest Bogiem żywym, Jego prawda jest tak żywa, że Judasz wolał sobie odebrać życie. Mateusz dwadzieścia siedem od trzy do pięciu. No, czy mogę pomóc?
Co pan tu robi? Przecież...
No nic, ja nie kradnę, nie kłamię, tylko wskrzeszam cię.
Nie, tylko...
Mateusz dziesięć osiem, chcę cię wskrzesić, błogosławić.
Proszę pana, pan głosi herezję jakieś.
Jakie? Udowodnij mi. No udowodnij. Masz Słowo Boże, udowodnij mi. Udowodnisz mi. Bu...
Czemu pan nie może jechać z tym gdzie indziej?
Ja byłem teraz ksiądz słuchał, wiesz?
No to niech pan jedzie.
No katolicy, weź, bądź aniołem, błogosławię cię. Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, bądź aniołem. Ja jestem aniołem, objawienie dwadzieścia jeden dwanaście i za darmo przekazuję, głoszę tak, Eliasz, Izajasz, byli prorocy, teraz masz aniołów.
Pan nie, pan jest fałszywym prorokiem.
Pan to jest diabeł, a Chrystus jest królem. A udowodnij mi, ja znam swoją wartość, <laughs> ja nie jestem fałszywy.
Ja mam tylko Chrystusa i Chrystus mnie posyła. Dzisiaj mnie tu posłał. No zobacz, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Poślij aniołów, ja mam cię posłać. I ty jesteś aniołem Chrystusa Króla. Nie moim, ja za ciebie nie cierpiałem.
Wie pan, co znaczy słowo anioł?
Posłany.
Posłaniec.
Tak, posłaniec. Ja jestem...
A wie pan, my jesteśmy wyżej niż aniołowie.
Jak wyżej? Ja jestem...
No wyżej, to jest Słowo Boże też.
Ale ty nie masz Słowa Bożego.
Hebrajczycy. List do Hebrajczyków.
Ty jesteś Hebrajczykiem.
List do Hebrajczyków.
Ale ja jestem prawdziwy Izraelita, co nie ma fałszu.
Panie, list do Hebrajczyków ma pan napisane, że aniołowie to są nasi słudzy. I oni nam służyli.
No, ja mam aniołów, co mi służą też.
No właśnie, a pan jest, pan jest synem Bożym czy aniołem?
I synem Bożym, i będę królem, jak żona wróci.
A pan jest synem Bożym czy aniołem?
Mam żonę i dwóch synów, Daniel, Dawid.
Dobrze, ale pan jest synem Bożym czy aniołem?
I uczniem, i, nau i uczniem, nauczycielem nie jestem. Jestem uczniem Chrystusa i przekazuję Jego nauki za darmo. I teraz nie jestem bratem, nie jestem bratem Chrystusa.
I pan też jest jego bratem. Jak mówi pan, że jest... Jak, jak nie?
Nie, bo Chrystus jest moim ojcem.
Przecież Chrystus powiedział, Chrystus powiedział, że Chrystus powiedział, że jesteśmy przyjacielami jego braćmi.
Uczniów, przyjaciółmi. Nie, przyjaciółmi, że jesteście, ale nie powiedział, że jesteście moimi braćmi.
Też ma w Hebrajczykach dwa jedenaście.
Ale słowo pokłamali, Biblię pokłamali, Słowo Boże nie kłamie.
Proszę pana, <laughs> Hebrajczyków dwa jedenaście.
Ja wykładam Słowo Boże.
Proszę pana, jak pan mówi, że pan jest aniołem, jak pan, jak pan jest aniołem, to znaczy, że jest pan, to znaczy, że pan jest posłańcem.
Brat Bogdan. Mam tytuł anioła. Tu nawet jest, zobacz, opisany anioł. Gościu mi napisał.
Pan nie jest synem Bożym w takim razie.
Tak. Jestem synem Bożym, mam ojca w niebie.
Nie jest pan synem Bożym, skoro pan mówi, że pan jest aniołem.
Chrystus. I Jakuba jeden osiemnaście, Chrystus mnie zrodził właśnie z Jego prawdy. A, a wystarczy jedno kłamstwo, że nie umrzecie w grzechach swoich, a prawda Chrystusa was nie może uśmiercić, wyzwala.
Ale pan nie jest aniołem wtedy. A umrzecie w... No właśnie, ale Chrystus daje nam łaskę zbawienia.
Ja ciebie wskrzeszam, Mateusz dziesięć osiem, jako w imię Chrystusa Króla Immanuela, bądź aniołem, błogosławię cię na prawicy, bo jest...
Pan wskrzesza. Nie chcę być aniołem, ja chcę być synem Bożym.
No to bądź, bądź syn, jestem synem Bożym, bądź synem Bożym,
Jestem synem Bożym i bratem Pana Jezusa. Ale pan jest, jak pan mówi, że pan jest aniołem, to pan jest jego sługą.
tak, sługą Chrystusa i twoim.
Ja też jestem sługą, ale jestem, dostąpiłem czegoś wyższego, bo jestem usynowionym.
No to wskrześ mnie, wskrześ mnie.
A pan jak nie jest, jak pan nie jest, pan mówi, że pan jest aniołem,
Ja nie jestem Panem, brat Bogdan. Książę Bogdan, mam króla w niebie, król Chrystus.
no to jak, jak słuchaj, jak, jest, jak jesteś aniołem,
Bo, tytuł anioła.
tytuł anioła.
Tak.
<laughs> Jak jesteś, jak jesteś aniołem, to znaczy, że...
Że mam prawdę, Słowo Boże i ci mówię.
Ale,
Anioł Gabriel do Marii przyszedł, nie lękaj się, urodzisz.
ale to jest anioł. To nie jest, to jest posłaniec, ale to pan, to, to jesteś taki, to jesteś w takim razie aniołem, a, a nie Kuba.
No ja też mam tytuł anioła. Objawi... Jak masz na imię, aniele?
To jest, to w takim razie jesteś aniołem, a nie jesteś bratem.
Kuba? Rzymian, Rzymian jedenasty rozdział. Teraz Jakub, Izrael. Zobacz, jedenasty rozdział Rzymian. A ty masz ludzi, to jest Abraham, Izaak, Jakub, z Jakub, Izrael.
Słuchaj, spójrz, spójrz na całość pisma i na wszystko.
Tak, ja wykładam Słowo Boże. Mam Słowo Boże w kieszeni.
No to jak, dobra, ja też mam słowo Boże. Czemu pan mnie nagrywa? Czemu mnie nagrywasz?
No ja włączyłem, wszedłeś na kadrze. I tam jest zaraza, zobacz. Już nie szczep się i... No co?
Czemu nagrywasz?
Jakub, jedenasty rozdział, błogosławię cię, Rzymian. Zobacz, o tobie piszę. I z Syjonu wyjdzie wybawiciel, ja cię błogosławię. Na Syjonie Chrystus Baranek, objawienie czternasty rozdział. Urszula.